Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu komiksowe polecajki, czyli co warto przeczytać. Dzisiaj mam dla Was dwie najnowsze pozycje od wydawnictwa Nonstop Comics. Są to dwie kontynuacje już sprawdzonych w pewnym sensie tytułów, bo drugi i tom trzeci, kończący de facto historię Diuny z rodu Harkonnenów. Natomiast tu mamy drugi tom, trzeci właśnie, Pożeracze Nocy. Pojawi się za jakiś czas i on też, z tego co się orientuję, zakończy tą serię. A dlaczego mówię, że sprawdzeni? No bo tutaj przede wszystkim Brian Herbert, syn samego Herberta, tego Herberta, który stworzył tą Diunę, która, no nie oszukujmy się, ma ogromną rzeszę fanów na pewno na całym świecie, nie tylko w Polsce. Ja może aż tak się do niego nie zaliczam, ale na swój sposób cenię sobie te uniwersum i przyznam szczerze, troszeczkę nawet lubię. Więc kiedy mogłem te nazwiska, które już tworzyły wcześniejsze dwa tomy z właśnie Herbertem i Andersonem na czele, ponownie przysiąść i poczytać, nie zastanawiałem się chwili dłużej, bo chciałem się dowiedzieć, jak to jest z tym zakończeniem. Natomiast w przypadku Pożeraczy Nocy, no to duet tutaj Liu i Takeda, jej mali żniwiarze, to są osoby, artystki, które będziemy kojarzyć przede wszystkim z Monstressy. Ja nie ukrywam, że nie do końca mi to trochę podeszło, jeżeli mówimy o Monstressy, więc ostatecznie tej serii nie połknąłem, nie przeczytałem, nie wsiąkłem w ten świat, choć wiem, że jest ceniona i nagradzana. Natomiast tutaj przede wszystkim ten pierwszy tom, który oddzielnie jako nowość prezentowałem jakiś czas temu, muszę przyznać, że mocno mnie zainteresował. Ja tam doszukiwałem się sporej ilości też nawiązań troszeczkę do tego świata Junji Ito. I to wiem, że były opinie, które potwierdzały, więc tak to mniej więcej wyglądało. A jak jest w praktyce? Właśnie może zacznijmy od Pożeraczy Nocy. Przede wszystkim warto dodać, że jest to miękka oprawa w tym takim fajnym, fakturowatym papierze soft touch, to kiedyś chyba nazywał, ja to zawsze powtarzam, bez skrzydełek i jest to zdecydowanie troszeczkę większy grubasek aniżeli tom pierwszy. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cena okładkowa. Opis dla Was, gdybyście chcieli sobie przestudiować.
No i oczywiście mm, czemu mówię o tym, że jest to grubasek? No bo rzuca się w oczy. Tego tekstu jest zdecydowanie więcej, ba, powiedziałbym więcej. Nie tylko samego tekstu, ale też i tych stron. Ta fabuła jest bardziej taka wnikliwa, bardziej skomplikowana, w cudzysłowie skomplikowana, bo o ile w pierwszym tomie było dużo akcji, dużo takich niemych niekiedy kadrów i wielkiej rzezi na swój sposób, która właśnie bardziej do Junjiego Ito mi pasowało, to już zupełnie jest inaczej. Po tych wydarzeniach z pierwszego tomu, po prologu, kiedy zaczynamy rozdział pierwszy, powracamy tak jakby do świata tej rodziny demonicznej, też jakby nie patrzeć. Rodzeństwo, chłopak i dziewczyna oraz ich rodziców. Tutaj troszeczkę sięgają w głąb tej genezy, troszeczkę więcej się wyjaśnia, aniżeli w tomie pierwszym odnośnie ich tego pochodzenia i tym, czym naprawdę w sumie są. Do tego dochodzi fakt, że tu już mniej mamy tego Junjiego Ito, mimo że tam dochodzi też oczywiście do jakichś takich, nazwijmy to walk, tych rzezi, gdzie, gdzie trup ściele się dość gęsto, ale tutaj przede wszystkim mamy wątki detektywistyczne, gdzie to właśnie w wyniku pewnej sytuacji, pewnej laleczki, pewnej postaci, osoby dochodzi właśnie do tego dochodzenia, do tego, że akcja troszeczkę przywdziewa taki klimat kryminału, zagadki i chęci poznania prawdy, a jednocześnie pomocy tym, którzy tej pomocy potrzebują. I to zagrało fajnie, pokazuje, jak różnorodnie, fabularnie można podejść do wydawać by się mogło tytułu, który już będzie miał gdzieś przybitą, może przynajmniej przeze mnie tą łatkę właśnie takiego typowego horroru. Tu ten horror troszeczkę schodzi na dalszy plan. Owszem, dalej mamy do czynienia z tą grozą, z tym elementem takiego zaskoczenia, czasami wręcz przerażenia, ale jednak głównie ta fabuła będzie gdzieś tam obcowała w tym mniej więcej przedziale pomiędzy tą rodziną, tym poznawaniem siebie dalej, dowiadywaniem się troszeczkę więcej o sobie, zbliżając oczywiście się do finału tomu, oraz chęci rozwikłania tych zagadek oraz dowiedzenia się też nowych elementów historii. I tu naprawdę zagrało to fajnie. Czasem trochę komiks mnie przynudził, nie powiem, były takie momenty, gdzie było dla mnie trochę słabiej, ale finalnie naprawdę czym dalej w las, czym rodzice, którzy świetnie się tutaj wykazywali też z tym wszystkim i kiedy dowiadywaliśmy się coraz więcej o tej takiej, nazwijmy to sekcie, jakby nie patrzeć, bo tak powinienem ją nazwać, robiło się ciekawiej.
Ze sprawdzoną grafiką, która jest fajna, poprawna i tu lepiej sprawdza się, mam wrażenie, aniżeli to miało miejsce w przypadku Monstressy. No i z tym cliffhangerem, bo tak powinniśmy to nazwać, to co tam się później dzieje, to jest wow. I dopiero w tym trzecim tomie tak naprawdę przekonamy się i zobaczymy, na co stać te dzieciaki i co tam tak naprawdę się wydarzy. Ja zacieram ręce, naprawdę. Nie chcę Wam tutaj pokazywać za bardzo pewnych stron i szczególnie tej końcówki, ale naprawdę jest fajnie. Czy doświadczamy jakiejś dodatkowej treści? No takowej, tak jak z tego co widzę tutaj nie mamy niestety, więc nie będę mógł Wam nic powiedzieć, ale Pożeracze Nocy naprawdę się sprawdziły i myślę, że raczej będę chciał poznać finał w trzecim tomie. A jak jest trzecim tomem Diuny rodu Harkonnenów? No właśnie, tutaj też mamy finał. Mamy finał, ale finał w twardej oprawie, z tą samą fakturą, jednak tak jak mówię, w twardej oprawie, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, troszeczkę taniej, opis dla Was, ale tutaj na pewno tej treści jednak mamy troszkę mniej, jak widzimy. Zresztą możemy sobie porównać, ale cóż, no tak widocznie to było rozplanowane. Natomiast historia jak najbardziej fajnie podsumowywująca i zamykająca wątki z wcześniejszych dwóch tomów. Tutaj to, co najbardziej mi zawsze nie pasowało w Dune, ta polityczna intryga, ta masa wątków, które się ze sobą przewijają i tutaj dalej to jest zauważalne, że to wszystko lawiruje pomiędzy różnymi lokacjami. Mamy na przykład Arrakis, a za chwilę przechodzimy na Ginzę i tak dalej, i tak dalej. I to jest największa bolączka tej serii. Trudno się w tym czasami troszeczkę połapać, jeżeli nie będziemy bardzo skupieni. Ja czasami tak miałem i gdzieś gubiłem te wątki niestety, ale kiedy gdzieś próbowałem sobie to jakoś sklecić i w miarę załapałem, o co chodzi, wtedy jak najbardziej to się sprawdziło. I tak jak mówię, tu domykamy wątki, to co Wam przedstawiałem w pierwszym tomie, prezentując i omawiając troszeczkę na temat tegoż właśnie tytułu, i drugi, gdzie też był gdzieś w komiksowych polecajkach. Więc finalnie fani Duny na pewno tutaj będą zachwyceni. Ja jako po prostu miłośnik dobrych komiksów, dobrego S F, no i gdzieś tam lubiący się na swój sposób w Dunie, uważam, że jest naprawdę fajnie, tylko tak jak mówię, chcieć Wam bardziej się zagłębić i wyjaśnić pewne elementy fabularne, miałbym pewnie z tym problem, bo aż tak nie znam się przede wszystkim na tych wszystkich rodach, mimo tego i tych postaciach, które się tutaj pojawiają, tym bardziej, że to jest prequel. Fani na pewno będą lepiej rozeznani i będą wiedzieli, o co chodzi. Ja natomiast, jeżeli miałbym do tego podejść jako laik, który czyta fajną historię S F, jest ok, tylko tak jak mówię, możemy czuć zagubienie. Natomiast finalnie te wątki, które tutaj pokazują elementy poświęcenia tych wszystkich romansów, intryg, ale przede wszystkim potomka i nie będę wam zdradzał, o co dokładnie chodzi. Wyszło fajnie. To samo mogę powiedzieć, jeśli chodzi o kreskę. Jest ona pasująca, uważam, do tej historii. Nie wiedzieć dlaczego, ale wizualnie, tak jak przeglądamy, nie mam tu jakichś większych zastrzeżeń. Nie jest to może idealna kreska, którą będę wielbił i którą będę się jarał na każdym kroku. Natomiast wizualnie, zarówno jeśli chodzi o kolorystykę, jak i sam styl, sprawdza się naprawdę porządnie i tutaj nie mogę narzekać. A i kobiece wdzięki też się sprawdzają, jak możemy zobaczyć. Czy doświadczymy tutaj jakichś dodatkowych treści? Po zakończeniu nie będę Wam tej ostatniej strony pokazywał, jak najbardziej. Możemy zobaczyć właśnie te przykładowe projekty wariantów okładek i tutaj już takie troszeczkę mniej w formie szkicownika, ale niektóre są naprawdę spoko. Wszystko już też oczywiście pozostaje kwestią indywidualną. No i na koniec od scenariusza do planszy, numer dziesięć strony dwa trzy. Możemy zobaczyć, jak to wygląda, oraz numer jedenaście strona dwadzieścia. Więc fajnie, wyszło naprawdę fajnie, dobre w sumie zakończenie i zakończenie przed nami. Więc tak się prezentują te dwie najnowsze pozycje od Nonstop Comics. Gdybyście chcieli je nabyć, na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie to zrobić. Zachęcam Was do tego, tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, kliknęli subskrypcję albo wsparli moją twórczość, bo nie ukrywam, że na to liczę z wielu względów, a decyzję pozostawiam Wam, a później sobie co dalej. Więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.